Witam serdecznie. Katalońska wygrywa się sama. Partia z Olimpiady Szachowej w Sztokholmie w 1937 roku. Białymi Paweł Pietrowicz Keres, czarnymi Goodbye Tour, Goodbye Tour Gudmundsson. I zaczyna Keres. Jak wiemy, to wymyślił 3 lata wcześniej Tartakower. I to jest słabsze posunięcie, choć niektórzy zachwalają. Ale to jest strata tempa. Chyba chce przyjść do kamiennej ściany, natomiast po skoczek C3 powinien zagrać F5, jeśli chce grać kamienną ścianę. Po wymiecie białe mają dodatkowego pionka do ataku piona D5. Tu zbiją i podejdą jeszcze jeden. C6, hetman B3. Jak widzimy, Keres spokojniutko, nie daje wprowadzić gońca. Koniś D2 i jeszcze chce zagrać. Wymusił F5. Kamienna ściana w złej redakcji, wymiana czarnopolowych gońców korzystna dla białych, bo pionki są na... będą słabe czarne pola. No i najpierw atak mniejszościowy pionem A, zrobienie słabości, a teraz powstał dodatkowy wolny pion, zapasowy wolny pion. W końcówce ewentualnie, bo jak się tu wpadł, straci pion po 7, tego na A7, to tamten dojdzie. No i web. I kombinacja, nie można bić, bo wisi tu i tu. No w zasadzie jak są dwa piony więcej i centrum, i jeszcze czarne w debiucie. Koniś idzie. Grozi zbić i wejść konisiem. Nie ma pośpiechu, wisi koniś i uderzył w E4. Koniś wszedł. Grozi wejść na F7, grozi wejść na G6, grozi wejść na C6. Gróźb dużo. Proszę bardzo, wzmocnił. Nie ma szacha na F3. I po spokojnym hetman E2 poddał. Nie ma rekompensaty za dwa piony. A tu ten koń dalej szaleje. Dziękuję za uwagę.